No więc przede wszystkim tak, grille, które używamy, to są e, dwie płaszczyzny, e, m, płyta górna i płyta dolna, to są nastawy na odpowiednich temperaturach wysokich. Jakiego mięsa przede wszystkim używamy w restauracji Mc Donald's? Używamy mięsa wołowego, to jest sto procent mięsa wołowego bez żadnych dodatków. E, w wysokiej, w niskiej temperaturze zamrażamy. E, Więc to mięso po prostu kładziemy na rozgrzanym grillu w odpowiedniej temperaturze. Smaży się beztłuszczowo, e, następuje, grill sam się otwiera w momencie, kiedy jest, grille są nastawione na odpowiedni czas smażenia po to, żeby zachować bezpieczeństwo żywności. E, m, Jeszcze zanim w ogóle rozpoczynamy pracę e, smażenia na grillu, robimy tak zwane pomiary, bify, czyli sprawdzamy, czy e, temperatura wewnątrz, wewnątrz mięsa usmażonego e, ma więcej jak sześćdziesiąt dziewięć stopni. Jeżeli jest mniej, to e, mm, redukujemy po prostu czas smażenia, wydłużamy czas smażenia, żeby to mięso było bezpieczne. Em, W momencie usmażenia się mięsa klapa grilla się sama otwiera, e, pracownik, używając łopatki, ściąga mięso, kładzie na zgarnirowane bułki e, i następnie rozpoczyna proces czyszczenia płyty dolnej grilla. E, Jest to, do tego wykorzystywany jest skrobak, e, to są określone ruchy em, e, zdejmujące wszystkie pozostałości po wytopionym tłuszczu z, z mięsa. I wówczas em, e, następuje proces jeszcze prze-, przecierania m, takim urządzeniem, którą my nazywamy gumka, ściągaczka, ściągaczka.
Ściągaczka.
Oprócz tego, e, takiego po każdej partii smażenia, e, czyszczeniu, e, również czyścimy płytę grilla, e, e, regularnie raz na co piętnaście minut albo co cztery partie, w zależności jaki mamy ruch po prostu. E, I mimo e, tych czynności jeszcze raz na godzinę myjemy grilla. Myjemy go e, gorącą wodą, specjalnym takim, sk-, em, no to nie jest kocz, to nawet nie jest kocz, no trudno, my mamy swoje nazewnictwo, specjalnym takim urządzeniem z, z, czyści się gorącą wodą płytę grilla.
Gorącą wodą, odpowiednią taką szczotką, no.
Mhm. A czy pani mogłaby się odnieść do tej sytuacji z czytelnikiem?
Wie pani co, trudno mi się odnieść do czegoś, przy czym nie byłam. E, trudno mi jest się odnieść do, nie wiem, zdjęć, których, przy których nie byłam, jak ktoś coś robił. E, sama pani widziała, jak wygląda proces, więc no naprawdę nie chcę komentować, nie chcę polemizować po prostu.
A jeżeli chodzi o kontrolę, czy to jest kontrolo- kontrolowane, jak pracownicy e, podają, jak pracownicy robią, czy, czy jest ktoś, kto nadzoruje pracę?
Mhm. To znaczy tak, generalnie, generalnie wszyscy pracownicy, zanim staną na stanowisko pracy, samodzielnie są szkoleni. I są szkoleni, e, według naszego systemu szkolenia, są weryfikowani, później jak są zweryfikowani pozytywnie, dopiero stoją samodzielnie na stanowisku.
Wszelkie kontrole, jakie mamy w restauracji, to e, naprawdę e, chyba nie ma drugiej firmy, która ma tyle kontroli, bo i ze, ze strony organów kontrolnych państwowych naszych, e, już nie mówię o sanepidzie, inspekcji pracy, inspekcji handlowej i tak dalej, ale mamy bardzo dużo kontroli ze strony McDonald's. E, Są to kontrole bardzo szczegółowe, e, właśnie dotyczące em, e, operacyjnych, czyli naszych e, standardów e, przestrzegania przez pracowników, wykonywania ich zgodnie z określonymi standardami. E, Mamy tak zwaną dzienna kar-, dzienną, dzienna karta bezpieczeństwa żywności, na której zapisujemy wszystkie pomiary związane z mięsem i nie tylko z mięsem, bo również e, z naszymi surowcami typu sałata, miksy i tak dalej. Tam wpisujemy temperatury przechowalnictwa i, i, i te temperatury produkcji.
Dzięki prowadzeniu tej szczegółowej dokumentacji w tych dziennych kartach bezpieczeństwa żywności za każdym razem mamy wgląd, jak przebiegał ten proces ewentualnie zmiany tych nastaw, zmiany czasów, czy dzień wcześniej, rano, wieczorem, po południu były odpowiednie, w nocy były odpowiednie temperatury, bo to nie jest tak, że się zrobi raz rano pomiar i możemy być szczęśliwi, że przez cały dzień wszystko jest ok.
W nocy.
Weryfikujemy to kilka razy dziennie, na koniec dnia też mierzymy temperatury produktów, które są wywożone z lodówek do, na noc do tej mroźni głównej, więc no jest to bardzo szczegółowy, drobiazgowy proces.